Minęły kolejne 2 tygodnie, a więc czas na garść nowości w ofercie militaria.pl. Na początek chciałem Wam przypomnieć o naszym klubie stałego klienta i newsletterze. Jeśli jeszcze nie jesteście członkami klubu, pamiętajcie, że w każdej chwili możecie się do niego zapisać, a jeśli jeszcze dodatkowo zostawicie swój mail w naszym newsletterze, wówczas otrzymacie bonus w postaci 50 punktów KSK do wykorzystania w naszym sklepie. No i przechodzimy już do produktów. Na początek samoobrona i pałka teleskopowa ESP Easy Lock Button o długości 20 cali. Jest to hartowana pałka teleskopowa, która została wyposażona w system blokowania Easy Lock. Mechanizm pozwala na rozłożenie i zablokowanie pałki bez wykonywania wymachu, a jej odblokowanie następuje po naciśnięciu przycisku na końcu rękojeści. W komplecie z pałką znajduje się kabura, która pozwala na przenoszenie jej w każdej pozycji pod ubraniem, a także na przenoszenie pałki rozłożonej. Do produkcji pałki użyto segmentów ciągnionych na zimno z bezszwowych rur ze stali chromowo-molibdenowej 4130. Rękojeść to profilowany, ergonomiczny chwyt typu anti-slip o chropowatej, antypoślizgowej fakturze. Pałkę teleskopową warto mieć zawsze przy sobie w sytuacji, kiedy będziecie mogli poczuć się zagrożeni, ale życzę Wam, abyście nie musieli jej nigdy używać. Nie zawsze i nie wszystkie czworonogi są do nas nastawione przyjaźnie, dlatego następna nowość to gaz na psy i wilki Mace Muzzle Dog Repellent. Jest to wyrzucany w formie strumienia gaz na agresywne psy oraz wilki. Nie są podatne na wpływ czynników atmosferycznych, czyli wiatru i deszczu. Jeśli poszukujecie gazu pieprzowego, to sprawdźcie naszą ofertę na tego typu produkty. Skład tego gazu dobrano tak, aby obrona przed psami nie powodowała trwałych obrażeń ani większego niż to konieczne cierpienia zwierzaka. Pojemnik z gazem zawiera zabezpieczenie, które chroni przed przypadkowym wytryśnięciem. Pojemnik z gazem zawiera zabezpieczenie, które chroni przed przypadkowym użyciem np. w kieszeni. A jeżeli szukacie sporego noża składanego, to mamy dla Was nóż Kershaw D2 Strata XL. Jest to duży składany nóż typu EDC, czyli codziennego użytku, który wzorowany jest na tradycyjnych hiszpańskich nożach Navaja. Ostrze typu clip point zostało wykonane ze stali nierdzewnej D2 i wyprowadzone zostało z szlifem płaskim. Nóż otwiera się przez pchnięcie flipera i blokowany jest blokadą frame lock. Rękojeść składa się z dwóch części. Jedna część to płytka wykonana z laminatu G10, druga to płytka stalowa, która jest jednocześnie blokadą. Na tej płytce znajduje się również klips do przenoszenia noża. Ten nóż jako nóż EDC sprawdzi się zarówno w domu, jak i na przykład podczas wyprawy turystycznej, bushcraftowej czy podczas biwaku. Podczas jesiennej lub zimowej wyprawy lub spacerów warto mieć ze sobą coś ciepłego do picia, dlatego mamy dla Was butelkę ion8 Sport Slim o pojemności 0,6 litra.
Butelka została wykonana z recyklonu, czyli biopoliestru nie zawierającego szkodliwych związków BPA. Nakrętka wraz z ustnikiem zostały przykryte wieczkiem, które zapewniają higienę użytkownika. Zabezpieczenie pokrywy możemy otworzyć przy pomocy jednej ręki. W tej butelce możecie przenosić płyny o temperaturze od minus 10 aż do 96 stopni Celsjusza. Butelka została wyposażona dodatkowo w uchwyt, dzięki któremu możemy zamocować ją na przykład do ekwipunku bądź plecaka. Średnica butelki pozwala używać jej jako bidonu przy rowerze. Kolejna nowość to kurtka Monlite z firmy Pentagon. Jest to wygodna, lekka kurtka, która została uszyta z oddychającego, wiatroszczelnego materiału. Kurtka zapinana jest na zamek błyskawiczny japońskiej firmy YKK. Kurtkę wyposażono w laminowaną membranę TPU. Mamy tutaj dwie pojemne zamykane na zamek kieszenie boczne, a także dwie kieszenie wewnętrzne. Kurtka idealnie sprawdzi się jako warstwa zewnętrzna podczas wietrznych i deszczowych dni. Ostatnia nowość to plecak Spirit z firmy Badger Outdoor. Jest to wygodny plecak, który idealnie sprawdzi się na wycieczkę do pracy czy do szkoły. Został uszyty z wodoodpornego i wytrzymałego materiału. Model Spirit wyposażono w pojemną komorę główną zapinaną dwukierunkowym zamkiem błyskawicznym. Posiada on również dwie dodatkowe kieszenie frontowe oraz dwie kieszenie boczne, na przykład na butelki z wodą. Plecak został obszyty taśmami Mole Pulse, dzięki którym można do niego przytroczyć dodatkowe akcesoria. Plecak został wyposażony w elementy odblaskowe zwiększające bezpieczeństwo użytkownika na drodze. To tyle na dziś, a ja oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia.